200 gramów chudej ryby będzie jak najbardziej optymalne na pozycję obiadową i wniesie nie tylko porcję fosforu, ale także optymalną ilość białka. Jeżeli jesteście fanami nabiałów, tak naprawdę dobrym pomysłem jest stosowanie serka wiejskiego. Jeżeli przyglądacie się kaloriom, które trafiają na Wasz talerz, to być może chcecie uwzględnić wersję light, która ma nieco mniej tłuszczu, a za to będzie bogatsza w białko. Tak naprawdę 11 gramów, no to będzie tutaj nieco poniżej 300 gramów, ale tak naprawdę serek wiejski z rzodkiewką, ze szczypiorkiem, w towarzystwie chleba żytniego na zakwasie to naprawdę bardzo dobre śniadanko, które pomoże Wam dobrze zacząć dzień. 5 jajek klasy M. Tutaj też znajdziemy 30 gramów białka, ale uwaga, jest mały szkopuł. Zobaczcie, że 5 jajek wnosi nie tylko 30 gramów białka, ale też około 25 gramów tłuszczu. Zatem to będzie dużo bardziej kaloryczna pozycja niż 150 gramów chudej ryby albo mięsa, które mogą być grillowane albo gotowane, czy też po prostu z piekarnika. I na koniec opcje dotyczące twarogu. Twaróg chudy, tłusty i półtłusty. W zależności od tego, jaki wybierzecie, może być to wartość poniżej albo powyżej 200 gramów na posiłek. Ale zobaczcie, że jest to optymalna